Jeżeli nienawidzisz się uczyć, ten filmik jest dla Ciebie. Po jego obejrzeniu będziesz chciał się uczyć codziennie. Ale zanim przejdę do przekonywania Cię, że nauka to coś naprawdę ważnego, chciałabym, żebyś zajrzał na moje nowo otwarte konto Rozwojomaniaczka i zaobserwował mnie, bo chciałabym tam dobić chociaż dwieście obserwujących. Proszę. Po pierwsze, zastanówmy się, dlaczego nienawidzisz się uczyć. Najprawdopodobniej chodzisz do szkoły i ona mogła Cię zniechęcić, albo też Twoi rodzice. Jeżeli ktoś nas zmusza, żeby się uczyć, oczywiście, że nie będziemy tego lubić. Nauka jest naprawdę bardzo ważna. Dlaczego? Dzięki niej wzrastasz. Gdyby nie było nauki, w ogóle byśmy się nie rozwijali. Kwestią kluczową jest tutaj podejście do tej nauki i to, czego się uczysz. To jest najważniejsze. Bo chodzi o to, żeby się właśnie uczyć rzeczy ważnych, które Ci się przydadzą w życiu. Przykłady: języki obce. Jeżeli chcesz poznać znajomych za granicą, wyjechać do pracy, podróżować, do tego Ci się przydają języki obce. Angielski, hiszpański, połowa świata mówi w tych językach. Edukacja finansowa. Przecież w szkole nikt się nie nauczy, jak zarządzać swoimi pieniędzmi, jak płacić te pity, zusy, jak odkładać na przyszłość, w co zainwestować, albo czy nie inwestować, czy brać kredyt, czy nie brać kredytu. Musisz się samemu w, tym, w tej kwestii doinformować, jeżeli nie chcesz być bankrutem. Nauka do matury. Okej, to jest troszkę powiązane ze szkołą, ale jeżeli Twoim marzeniem jest pójście na studia i potem pracowanie w zawodzie, który wymaga tego wykształcenia wyższego, skup się na nauce do matury. Ale do matury, a nie do jakichś przedmiotów, w których nie będziesz pisał na maturze. Cztery. Pasje, Twoje zainteresowania. Fajnie jest się rozwijać, fajnie jest się dowiadywać czegoś nowego o swoich pasjach. Jeżeli Twoją pasją jest siłownia, możesz się dowiadywać o nowych ćwiczeniach, o diecie. Jeśli Twoją pasją jest pielęgnacja włosów, to też możesz się dowiadać, czym jest olejowanie, helatowanie, oczyszczanie skóry głowy, odżywki emolientowe, humektantowe, proteinowe i tak dalej. Naprawdę, w dzisiejszych czasach, dzięki temu, że jest internet, mamy dostęp do takiej wiedzy, o jakiej ludziom pięćdziesiąt lat temu się w ogóle nie śniło. I trzeba to mądrze wykorzystać. Zastanów się, czego możesz się nauczyć, żeby wyszło Ci to najbardziej na korzyść. I ucz się.